I cykamy fotkę. Hej, cześć, siemanko, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dniu dzisiejszym mam dwa tematy. Jeden temat to aktualizacja odcinka z Sielpi, ponieważ e, od tamtego momentu w Sielpi pojawiła się woda, więc, więc jedziemy zobaczyć, jak tam teraz wygląda i jako że ten odcinek cieszył się u mnie no, na ten moment, cieszy się największą popularnością, no to myślę, że będzie to spoko materiał. A w drugiej części filmiku pojedziemy sobie do piekła. Jak już zapewne zauważyliście w poprzednim odcinku z wyjazdu na Mazury, zakupiłem e, nawigację motocyklową. Dobra, chyba tak to było. No, dajmy sobie czternaście, nie wiem. No dobra, nawigacja ustawiona, natomiast y, trasy na Sielpie nagrywać nie będę. Później po wizycie w Sielpi nagram przejazd przez piekło. Odwiedzimy, zobaczymy, czy coś tam jest. Także do zobaczenia za chwilę w Sielpi. No i dobra, moi drodzy, jesteśmy na miejscu. No powiem wam, że zmieniło się sporo. W zasadzie pojawiła się woda. I to jest ta największa zmiana. Natomiast jest ona najbardziej widoczna mimo wszystko. A teraz idziemy tam. Tak w ogóle z tego, co mi się wydaje, to ten zalew można obejść dookoła.
No, z tego co jeszcze widzę, to te prace nie są jeszcze ukończone w stu procentach, jeszcze jakieś tam wykończeniowe aspekty mają tu miejsce. Natomiast myślę, że już w zdecydowanej większości jest projekt ukończony. I myślę, że całkiem fajnie to wyszło nawet. No dobra, zawijamy się z Sielpi. Szybka aktualizacja pokazana, więc jedziemy dalej. Fajnie zrobili, natomiast nie jest jeszcze może tam do końca to zrobione, tak jak wspomniałem. Ale to już tam zostały takie naprawdę detale, takie smaczki, wykończenie tak naprawdę, więc myślę, że to w żaden sposób nie, nie będzie przeszkadzać. No i w ogóle to chciałem jechać na to piekło. A tu mi Google Maps pokazuje, ponieważ okazuje się, że to jest tak naprawdę dwadzieścia minut stąd, więc nie chciałem się odpalać nawigacji. Ale według Google'a to powinienem jechać tą drogą tutaj. Czy to jest możliwe? No zobaczymy. No powiem wam, że dziwnie to wygląda. Teoretycznie no mógłbym tędy jechać, ale trochę się obawiam, czy faktycznie tam dojadę, bo nie chciałbym się męczyć na takim piachu, żeby potem, kurde, się okazało, że trzeba wracać. A poza tym nie jestem aż tak pewien swoich umiejętności jeździeckich w takim terenie, żeby się pakować. Opony może i mam w miarę do tego przystosowane, ale, ale no, buja mnie jak na morzu, więc Gdyby to była taka droga tutaj, o, jak tutaj ubita, chociaż to bym pojechał, a na tym piachu to szczerze powiedziawszy obawiam się trochę. Ech, pojedziemy naokoło. O kurde. O, patrzcie, jak zając biegnie. Nie wiem, czy na nagraniu będzie go widać. Masakra, ale dziurska. Faktycznie droga do piekła jest e, dość zaawansowana, dość problematyczna. Nie mam pojęcia, czy tutaj są jeszcze jakieś inne drogi do tego miejsca, ale jeżeli ci ludzie muszą tak na co dzień do domu dojeżdżać tędy, to naprawdę im współczuję. No, no dość ciekawa trasa, wymagająca pełnego zaangażowania i skupienia, przynajmniej na motocyklu, żeby za bardzo nie wjeżdżać w jakieś dziury. Oho, to trzeba uważać. sześćset pięćdziesiąt metrów do znaku piekło, według wskazań Google'a. Dobra, tu trzeba uważać, bo tutaj widzę jakiś bardziej podmokły teren, może być śliska ziemia. Oho, widać e, znak terenu zabudowanego, więc jesteśmy chyba na miejscu i widzę, że tam jakiś asfalt nawet jest, więc obstawiam, że oczywiście źle pojechałem. Chociaż, chociaż nie, bo zobaczcie, asfalt się zaczyna tutaj dopiero. A tak to tutaj nie ma żadnej drogi dojazdowej innej. Tu jest znacznik piekło, koniec. Ale my byśmy chcieli jechać na początek piekła. Naprawdę jestem <laughs> bardzo ciekawy, jak ci ludzie tutaj e, funkcjonują na co dzień. No chyba, że może jeszcze jest dojazd od drugiej strony po prostu, ponieważ tak naprawdę jadąc tą drogą prosto cały czas, dojedziemy jeszcze do miejscowości Niebo i to jest e, taka fajna tutaj opcja, że jest piekło i niebo tuż obok siebie.
Więc może od strony nieba jest lepsza droga. No w zasadzie to by miało sens. Od strony piekła droga... O Boże kochany, piekielna, od strony nieba droga niebiańska, ale chyba, chyba nie będzie to tak działać. No powiem wam, że zacnie się to prezentuje, tylko pytanie, czy od tej strony jest znacznik, że to jest piekło? Cholera, nie ma. To gdzie tu jest znacznik, że halo piekło? Ja bym chciał taki znacznik zobaczyć. No dobra, zawrócimy i zrobimy sobie chociaż pod... zdjęcie pod końcem piekła. Witajcie w piekle. Dobra, spadamy z piekła i lecimy do nieba. A niebo jest, e, jest tutaj, przynajmniej w tą stronę. Ale myślałem, że <laughs> myślałem, że droga będzie lepsza tutaj chociaż e, na niebo, ale tu widzę, że jednak niekoniecznie. Ale za to jest naprawdę pięknie, chociaż czuję się trochę jak bandyta, bo jeżdżę po lesie motocyklem. Mam wrażenie, że nie powinienem. Chociaż samochód jedzie, także no chyba nie jest to takie do końca, do końca nielegalne. To najprawdopodobniej mieszkaniec czeluści piekieł. Być może nawet sam Crowley. Czy też Crowley? Nie wiem, nie pamiętam jak się to wymawiało. No, tutaj troszkę ta droga taka e, twardsza, fajniej się jedzie, mniej takich kurde e, dziurzysk, chociaż cholera, chyba za wcześnie powiedziałem. Natomiast, no nie no, o niebo lepiej się jedzie, no to w ten sposób powiem. Nie no, proszę państwa, tutaj to jest naprawdę elegancka, elegancka droga, taka niebiańska autostrada. O, proszę bardzo. Jest i nasz wyczekiwany znak. Także ja sobie zrobię nawrotkę i cykamy fotkę. Uhuhu, mało brakło. Za ostro chciałem wejść w zakręt. Dobrze, że się nie wywaliłem tutaj, bo byłoby to pewnie nieprzyjemne doświadczenie. Muszę znaleźć kawałek taki, żeby sobie stopkę postawić w... O, oczywiście składanie stopki na pierwszym biegu nie jest najlepszym pomysłem.
Także proszę Państwa, jesteśmy w niebie. No dobra. Nawigacja już załączona. Także ostatnie, ostatni przejazd koło znaku niebo. I jedziemy pomału do domu. Natomiast zobaczcie, jaka jest różnica kolosalna. To jest niebo, tam wcześniej było piekło. Faktycznie te, te nazwy mają coś w sobie, ponieważ tutaj chyba cywilizacja dotarła, tam, e, tam jeszcze, że tak powiem, jakiś asfalt stary mają, ale no nie jest on w najlepszym stanie. Także w sumie, w sumie dość śmiesznie to wyszło, bo dość adekwatne te nazwy są, moim zdaniem. No a tutaj, kurczę, droga ładna. No co, co by nie mówić, to fajnie się tutaj jedzie. Niebo, koniec. O, proszę bardzo, ładnie. Szkoda, że, nie wiem, może był tam ten znacznik z początkiem piekła, ale nie widziałem go. No, jechaliśmy, to byłem przekonany, że jest tam e, znak końcówka piekła. Myślałem, że po drugiej stronie będzie początek, a po drugiej stronie też była końcówka, więc nie wiem, może gdzieś mi to umknęło. A jeśli ktoś byłby zainteresowany, to zobaczcie, to jest na granicy z Końskimi. Od tej strony, od Końskich, jak będziecie jechać, to do nieba dojedziecie bez problemu. Do piekła troszeczkę będziecie mieć e, gorszą trasę. Natomiast szczerze powiedziawszy, bardziej bym właśnie polecał jechać e, do, do tych dwóch miejscowości jednak od Końskich, aniżeli od tej Sielpi tam. Bo ta droga pierwsza przez ten las, co na początku jechałem do piekła, to była tragiczna, a już od piekła do nieba była nie najlepsza może, ale była w miarę, w miarę znośna, taka nie sprawiała większych problemów. Można nawet było troszkę przyspieszyć na niej. No chyba że ktoś chce e, trochę wyzwań, no to może jeszcze jechać tam, co na początku wjechałem tam w ten piach. Tam trasą już jechałem, bo to jest ta sama droga, którą wracaliśmy e, poprzednim razem z Sielpi. Także myślę, że w tym miejscu po prostu zakończę ten odcinek. Także trzymajcie się, do zobaczenia i widzimy się w kolejnych odcinkach. Pozdrawiam.